Co to jest? Oj. Co to jest? Zaktualizowałem sobie Premiere Pro. Zacząłem montować na wersji dwa tysiące dwudziestego czwartego, a kończę na dwa tysiące dwudziestego piątego. Przecież to wygląda jak, jak aktualizacja iPhone'a. Dzisiejszy film nagrałem w, y, telefonem, bo y, muszę. Ja się ogólnie dalej zabawiam swoim nowym komputerkiem, ale nie działają, nic mi nie działa, prawie, w sensie dużo rzeczy nie da się odpalić, nie wiem czemu. Muszę zobaczyć, e, czy teraz zadziała. E T S nie mogę odpalić nawet i nie wiem, o co chodzi. No, a teraz te filmy były przez ten tydzień takie słabe, tylko ten z Fortnite'a był spoko. Mm, dlaczego? Bo... Bo tak, po prostu nie mam czasu, kiedy tego zrobić. W tym tygodniu miałem strasznie mało czasu, teraz ogarniemy, bo mam więcej trochę. Ogarniamy, ogarniamy, pracujemy i to tyle w sumie. Pozdro. No, widzimy się jutro. Filmy codziennie o czwartej dwadzieścia. Elo?